Na budynkach tych, których później zajmowała Vistula, była to monopol tytoniowy, ówczesne zakłady. Była wielka swastyka. I z tą swastyką w dniach właśnie no, poprzedzających, bo Kraków już był wolny, a Podgórze jeszcze było zajęte przez Niemców, Rosjanie przylatywali i rzucali bomby takie. Ale to były śmieszne bomby, bo małe, natomiast z tyłu, bo tata mi to pokazywał i później zresztą rozmawiałem z nim na ten temat, była specjalna turbina, która wywoływała straszny, straszny głos. Natomiast efekt był samego wybuchu był nikły. Takie bomby spadły u nas na przykład, to no, przewróciło drzewo tam na tym i wybiły szybę. To były takie, na naszej ulicy spadły dwie, natomiast jakieś większe bomby spadły na ulicę Piwną, bo tam był wytwórnia wina i tą wytwórnię wina poważnie uszkodziły. Na tym to pamiętam. Dlaczego? Między innymi, ponieważ jak nie było wody, no to stamtąd, z tej wytwórni wina, mój brat z kolegą całą beczkę wina na tym i myliśmy się przez pierwsze 2 dni w tym winie. To była taka ciekawostka.